Piątek, piąteczek, piątunio. A pewnie wiele z Was ma też jeszcze dzisiaj wolne, bo dużo osób brało sobie na przykład wolne od Trzech Króli. Um, a ci, którzy nie mają, no to cóż, do pracy rodacy, tak? Um, też nie mam. <laughs> Um, I już patrzymy sobie, jaka runa będzie nam towarzyszyła w piątek. Dzisiaj, co to za runa na piątek? O, ale wiecie co? Właśnie sobie pomyślałam, że na piątek to by się nam Wunio przydała. Dużo radości, szczęścia, powodzenia, dużo znajo- rozmów, przyjaciół, tak, znajomych wokół nas. No i popatrzcie. <laughs> Mamy na dzisiaj Wunio, czyli um, runa ta będzie namawiała nas do tego, żebyśmy mm, odszukali w sobie radość dziecka, żebyśmy na chwilę chociaż poczuli się właśnie dziećmi, żebyśmy potrafili zachwycić się takimi rzeczami, jakimi tylko dzieci potrafią się zachwycać, tak? Jak dzieciątko jest małe, powiedzmy, nie wiem, dwa, trzy latka, potrafi zachwycić się źdźbłem trawy, potrafi zachwycić się motylkiem, potrafi zachwycić się, mm, nie wiem, mrowiskiem na ulicy. My, biegnąc przez świat w dorosłym życiu, zapominamy, że to są takie małe cuda. Nie dostrzegamy tego. I ta runa też no, nam o tym przypomina. Um, ale jest to też runa, która mówi o sławie, o powodzeniu, o byciu na piedestale, o byciu osobą, do której mm, wszyscy się zwracają, tak? A dla mnie jest to taka właśnie runa gwiazdy troszeczkę. Więc ja Was zapraszam do tego, żeby poczuć tą wewnętrzną radość, bo ta radość właśnie rozprzestrzeni się wokół Was i um, będziecie taką duszą towarzystwa. I na pewno tej radości, przyjaźni i dobrych ludzi wokół Was w piątek po prostu nie braknie. Ja Wam tego z całego serca życzę. Miłego dnia. Pa, pa.